Witam Cię bardzo serdecznie. W tym materiale dowiesz się, jak zaimponować młodszej kobiecie, nie udając kogoś, kim nie jesteś. Przekonasz się, że różnica wieku wcale nie musi działać na Twoją niekorzyść. Wręcz przeciwnie, jeśli podejdziesz do sprawy z głową, może się okazać, że to właśnie ona stanie się Twoim największym atutem. Pokażę Ci, jak przyciągnąć młodszą dziewczynę, nie robiąc z siebie na siłę młodzieniaszka. Bez udawania, bez kombinowania. Po prostu jak być sobą, ale w najlepszej wersji. Wiele razy można usłyszeć, że młodsze dziewczyny to zupełnie inny świat. I w pewnym sensie to prawda, mają inne zainteresowania, inną energię, inne tempo życia. Ale to nie znaczy, że ty do tego świata nie pasujesz. To znaczy tylko tyle, że trzeba zrozumieć, co działa, a co wręcz odstrasza. I o tym właśnie dziś porozmawiamy. Szczerze, konkretnie, bez ściemy. Zacznijmy od tego, jak w ogóle postrzegają starszych facetów młodsze kobiety. Czasem masz może wrażenie, że patrzą z dystansem, że widzą w tobie nudnego st- starszego gościa, który nie nadąża za światem. Ale prawda jest taka, że jeśli wchodzisz w kontakt z młodszą dziewczyną i od razu pokazujesz, że jesteś poważny, spięty i wszystko wiedzący, no to nic dziwnego, że tak to wygląda. One chcą kogoś, kto ma trochę doświadczenia, trochę luzu, trochę dystansu do siebie, kogoś, kto wie, kim jest, ale nie musi o tym co chwilę przypominać. Wiesz, taki facet, który mówi: tak, mam swoje lata i co z tego? Zamiast robić wszystko, by udowodnić, że wcale ich nie ma. I teraz ważna rzecz. Nie próbuj na siłę wejść w jej świat. Jasne, możesz zapytać, co ostatnio oglądała na Netflixie albo co jej się wyświetla na TikToku, ale nie udawaj, że sam to znasz. Jeśli nie znasz, lepiej być tym, który jest szczerze zaciekawiony, niż kimś, kto gra kogoś młodszego, bo wydaje mu się, że tylko wtedy ma szansę. Kobiety czują fałsz jak psy strach. Dlatego żadnego sztucznego dopasowywania się. Jeśli ona uwielbia słuchać rapu, a ty nie masz pojęcia o tych wykonawcach, powiedz wprost. Zamiast udawać, że też tego słuchasz, możesz zapytać, czego w tym tak naprawdę szukasz? Tekstu, emocji, rytmu? Taki dialog jest o wiele bardziej wartościowy niż pozowanie na kumpla z osiedla. A teraz pomówmy o tym, co naprawdę działa. Bo to nie muszą być wielkie rzeczy, a raczej drobne zachowania, które robią różnicę. Na przykład, kiedy opowiadasz o sobie, rób to z poczuciem humoru. Mów o wpadkach z dystansem. Nie bój się śmiać z tego, że nie ogarniasz jakiegoś trendu. Powiedz: wiesz, ostatnio próbowałem ogarnąć Snapchata. Myślałem, że to będzie proste. Po pięciu minutach aplikacja mnie wyrzuciła, chyba się obraziła. Taki humor łamie lody, pokazuje, że nie jesteś sztywny, że nie boisz się być trochę nie na czasie. A to, paradoksalnie, może być właśnie bardzo na czasie. Kolejna sprawa – aktywność. Młodsze kobiety nie będą się kleić do faceta, którego życie kręci się tylko wokół pracy i obowiązków. One chcą zobaczyć, że masz swój świat. Nie musisz być podróżnikiem z Instagrama, ale dobrze, jeśli masz coś, co cię kręci. Rower, planszówki, gotowanie, cokolwiek.
Jeśli mówisz o tym z pasją, jesteś już dziesięć kroków przed facetami, którzy próbują ją kupić pizzą i komplementem. I teraz najważniejsze, nie mentoruj. Nie mów jej, że zrozumie za kilka lat, że życie ją nauczy, że jeszcze mało widziała. To najprostszy sposób, żeby ją zniechęcić. Ona nie chce nauczyciela, ona chce partnera, równego rozmówcę. Takiego, który może i ma więcej doświadczenia, ale nie wpycha jej go do gardła przy każdej okazji. Wiesz już, co działa, to teraz porozmawiajmy o tym, co absolutnie nie działa. I tu trzeba być bezlitosnym. Niektóre błędy są tak poważne, że jeden zły ruch i jesteś skreślony. Pierwszy z nich protekcjonalne podejście. Każde oj tam, ty jeszcze nie rozumiesz, to gwóźdź do trumny. Mówisz coś takiego? W jej głowie od razu pojawia się myśl, czy ja rozmawiam z partnerem, czy z ojcem? Drugi błąd, udawanie młodszego. Zakładasz czapkę z daszkiem, rzucasz slangiem, mówisz o ziomkach i nagle jesteś śmieszny, ale nie tak, jakbyś chciał. Ona widzi, że to gra. I nawet jeśli nie powie ci tego wprost, to wewnętrznie będzie czuła zażenowanie. Trzeci. Narzekanie na młodsze pokolenie. Dzisiaj to tylko TikTok i selfie. Serio? Jeśli masz taki stosunek, to po co w ogóle próbujesz się z nią spotykać? Lepiej powiedzieć, no, nie ogarniam tego świata do końca, ale może mi coś pokażesz. Zainteresowanie, a nie ocena to klucz. Czwarty. Obciążanie jej swoimi problemami. Jesteś po rozwodzie, masz kredyt, ciężki okres w pracy? Okej, ale nie rób z randki sesji terapeutycznej. Ona nie przyszła cię ratować. Przyszła się z tobą spotkać i chce zobaczyć w tobie nie ofiarę losu, tylko kogoś, z kim może się pośmiać, pogadać, czuć lekkość. I wreszcie piąty. Kupowanie jej. Drogie prezenty, kosztowne zaproszenia to nie działa. Przynajmniej nie na te, które warto zatrzymać. Młodsza kobieta chce emocji, wspólnego śmiechu, dobrego klimatu, niekoniecznie weekendów spa. Lepiej zaproponować wspólne lepienie pierogów, niż zabrać ją do Paryża tylko po to, by zrobić wrażenie. I teraz bardzo ważna sprawa, ta różnica wieku. Czy trzeba ją tuszować? Czy trzeba robić z siebie dwudziestolatka? Nie. I naprawdę nie. Najlepsze, co możesz zrobić, to zaakceptować to, kim jesteś. Wiek to nie przeszkoda. To coś, co może być twoją siłą. Mów o tym z lekkością. Coś w stylu, wiesz, lubię to, że już niczego nie muszę udowadniać. Mam swój rytm, swoje wartości i nie chcę przed nikim odgrywać roli tylko po to, by się komuś spodobać. Taka postawa to siła, to spokój, to klasa. Nie rób z różnicy wieku tematu głównego. Nie tłumacz się z tego. Nie opowiadaj o tym, że miałeś już te takie doświadczenia i już wiesz. Po prostu bądź obecny w rozmowie, w chwili, w relacji. A jeśli czujesz, że między wami jest lekki dystans, zamiast się napinać, lepiej rzucić lekki żart. Ja przynoszę doświadczenie, ty energię, dobre połączenie, nie? I gotowe. To wystarczy. Jeśli ten materiał był dla ciebie pomocny, zostaw proszę łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych filmów, które mogą pomóc ci lepiej rozumieć kobiety, randkowanie i samego siebie. Trzymaj się i powodzenia!